Wypadek, pożar, włamanie. Każdemu z nas może grozić niebezpieczeństwo. Aby otrzymać pomoc odpowiedniej służby ratunkowej, dzwonimy pod numer sto dwanaście. Sylwia Rzeczewska, dzień dobry. jedenastego lutego przypada Międzynarodowy Dzień Numeru Alarmowego. Z tej okazji sprawdzimy, jak właściwie z niego korzystać.
Operator, który odbiera nasze połączenie, wypyta nas dokładnie, co się stało.
Warunki dla uczniów nominalnie się nie zmieniają.
Jest to zeznanie wstępnie przygotowane na podstawie P I T ów jedenaście.
Chcemy promować sposób hodowli, sposób odżywiania.
Jeżeli ktoś chce spróbować czegoś nowego, to zapraszamy wszystkich.
W naszej grupie wiekowej to już trzeba się bawić.
I osoby dorosłe, i dzieci będą dzisiaj nam pomagały na scenie.
Te tematy w wiadomościach. W propozycjach programowych oferta przedszkola terapeutycznego Fundacji Jedno Słońce, a także muzyczne wydarzenia, recital od nocy do nocy oraz koncert kolęd. Zaczynamy od informacji z ratusza i wygodnej inwestycji w oświatę.